Jedyneczka. Na czerwono, dwójeczki.
Juniorzy młodsi dzisiaj rozpoczęli okres przygotowawczy przed rundą wiosenną sezonu 2009-2010. O kilka słów poprosiliśmy trenera Arkadiusza Wasielewskiego. Panie trenerze, jak dzisiaj po pierwszych zajęciach?
Po pierwszych treningu zadowolony jestem przede wszystkim z frekwencji. Trenować będziemy przez okres ferii w szkole podstawowej numer tutaj 2, powiedzmy codziennie od poniedziałku do piątku. Do przyszłego piątku, od przyszłego piątku podejrzewam, że już wejdziemy na sztuczne boisko i dalej tam będziemy się przygotowywać do rundy wiosennej.
Na jaki termin zaplanowany jest pierwszy sparring?
Pierwszy sparring zaplanowany jest chyba bodajże na pierwszą niedzielę lutego i później sukcesywnie co tydzień będziemy mieli sparingi. Prawdopodobnie rozegramy aż 9 sparingów, co będziemy w tym czasie przygotowywać się do rundy wiosennej, zbliżających się ciężkich, że tak powiem, rundy.
Czy podług rundy jesiennej w zespole zajdą jakieś zmiany?
Raczej nie spodziewamy się żadnych zmian, być może dojdzie jeden, dwóch zawodników. Ubolewamy, że straciliśmy dwóch kluczowych zawodników. Tutaj mówię o Krystianie Łuszkiewiczu i Damianie Karłowskim. Być może w czasie może rundy któryś z nich do nas dołączy, ale na razie mamy z czym wybierać. Myślę, że po ciężkiej pracy zawodnicy będą przygotowani dobrze do rundy wiosennej i nie powinno być źle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.